Czerwoną klatką schodową lub windą przy Piper's Pubie. May I have your attention, please? All foot passengers are kindly requested to disembark using a blue staircase or lift, by cafeteria or a red staircase or lift.
Na trójeczkę. A jest?
Przepraszam, wychodzimy piesi, tak?
Tak. No to idziemy. Tak to wygląda teraz, słuchajcie.
Ciekawe, czy będą sprawdzać koronę. Ogólnie jest w miarę ciepło, powiem wam, myślałem, że będzie gorzej. Ale nie jest zimno. A to plus. I nie pada. Idziemy dalej.
Ale widoki nam tu zrobili.
Ciepełko.
O, taki domek tam, o, taki domek mi się marzy. Kurde, żyć nie umierać. No i wszystko, słuchajcie. Jesteśmy już w Szwecji. Nikt nie sprawdzał korony kompletnie. Kompletnie nikt nic nie sprawdzał, więc czasami trzeba się zastanowić albo na ryzyko iść, nie robić badań na koronę, bo okazuje się, że jest to zbędne. Ja już teraz mogę swobodnie wyjść i jestem już na zewnątrz i tam na początku na pewno będę nagrywał wam całe przejście już na drugiej kamerze, na kamerze, którą mam tutaj schowaną, skitraną, na drugiej kamerze. Tam będę nagrywał wam spacer po Nynäshamn, tak jak się należy, bo tutaj w tych filmach znajdziecie tylko moje osobiste moje przeżycia i tak dalej. Także tak jak mówiłem przed chwilką, czy wydatek na badania był potrzebny. A tutaj wypływa ten prom, który mijaliśmy. Tu można też kupić bilety. <laughs> Tylko trzeba wiedzieć, dokąd on płynie i tak dalej. Gdzieś płynie. A dokąd on płynie, żeby chociaż była mapa jakaś. Ale nie ma żadnej mapy. Ja się po prostu nie spieszę, bo wiem, że już... Co to jest? Nie wiadomo, co to jest. Bo wiem, że i tak zdążę. Ten sklep jest otwarty, przynajmniej był otwarty, kiedy wracałem. Tu też te bilety są. Tu są kasy. No co, my wychodzimy, idziemy na zewnątrz, słuchajcie. I teraz już będę nagrywał to wszystko na drugiej kamerze. Co i jak i dlaczego. A tutaj będziemy odbierać bilet powrotny. Pozdrawiam. A jak coś, to włączę się tutaj z moimi przeżyciami osobistymi.